Agnieszka, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Jesteśmy dzisiaj na ramówce Polsatu, no i przed nami dwudziestolecie Tańca z Gwiazdami w Polsce. Jakie emocje Ci przy tym towarzyszą, że będziesz tańczyć w tej jubileuszowej edycji?
Jestem bardzo szczęśliwa, bo Taniec z Gwiazdami, jak nie patrzeć, odegrał bardzo ważną rolę w moim życiu. I Taniec z Gwiazdami w momencie, kiedy ja dołączyłam, czyli w dwa tysiące czternastym roku, był takim, myślę, punktem przełomowym w mojej takiej karierze, nazwijmy to medialnej, bo wcześniej byłam kojarzona tylko z rolą Bożenki w Klanie. Niewiele osób wiedziało, że zajmuję się tańcem sportowym i, i to był taki trochę punkt zwrotny, bo duża część widzów telewizyjnych zobaczyła, że ja to nie tylko postać z serialu. Więc bardzo, bardzo się cieszę, że mogę wystąpić w tej jubileuszowej i, i myślę, że ona będzie dla mnie taka bardzo i emocjonalna, i ważna.
Pamiętam, jak rozmawialiśmy u nas na wywiadzie studyjnym, że jeszcze potrzebujesz tego czasu do namysłu. Co Cię przekonało, żeby jednak wziąć udział w kolejnej edycji?
Odpoczęłam. No tak, nabrałam bardzo dużo mocy. Bo tak jak ci mówiłam, to jest program, który jest bardzo intensywny, wręcz wykańczający. I półtora miesiąca mniej więcej wstawałam na nogi, żeby móc podjąć decyzję w takiej pełni mocy i w pełni przekonaniu, w pełnym przekonaniu, że, że chcę tego i już nie mogę się doczekać.
No właśnie, jak myślisz, czym nas może zaskoczyć tegoroczna edycja?
Czym nas może zaskoczyć tegoroczna edycja, ponieważ nam produkcja nic nie mówi, więc um, mówią tylko, że będzie bardzo dużo niespodzianek, bo będzie jubileuszowa, więc możemy się wszyscy tego spodziewać. Zobaczymy, co się tam wydarzy. Ale to fajne, wiesz, tak z perspektywy tancerza, tancerki to też fajne, że to nie jest tak samo jak zawsze, tylko że coś czeka cię nowego.
I powiem Ci, wiele się mówi o tym, że Kasia, która pojawi się w Tańcu z Gwiazdami w roli gwiazdy, zatańczy z Janią Lesser. No właśnie, to na razie to są plotki, ale zastanawiam się, jakie Ty masz do tego podejście z roli w, jakby oczami osoby, tancerki profesjonalnej, która się tym zajmuje. Jak dobrze ograć taniec, żeby dwie kobiety, że tak powiem, mogły ładnie pokazać się przed widzami?
To by było na pewno mega wyzwanie i na pewno taki też um, historyczny moment, bo takiej pary jeszcze nie było. No, myślę, że byłoby to mega ciekawe. A jak to grać, to jest za trudne dla mnie pytanie, bo nigdy tego nie robiłam. Więc nie mam doświadczenia. Tu trzeba kombinować, tu trzeba znaleźć na to sposób, trzeba znaleźć e, pomysł przede wszystkim. Zobaczymy, czy tak będzie i, i jak będzie.
A gdyby do Ciebie przyszła taka propozycja, to byś się zgodziła?
<laughs> Myślałam o tym i powiem ci, że ja lubię nowe wyzwania, więc to mogłoby być ciekawe.
Wiele się mówi o tym, oczywiście cały czas to są plotki, o tym, że zatańczysz w tym roku z Marcinem. No właśnie, jakie ci emocje towarzyszą przy tym, jeżeli jak czytasz to wszystko, co się dzieje, chciałabyś zatańczyć z Marcinem?
Bardzo dobrze wiesz, że nie możemy mówić o zestawieniach par jeszcze, bo nie jest to oficjalne, więc mm, mm, pozostawię to bez komentarza, dobra?
Tak. Jak najbardziej, ale ja pociągnę trochę temat od innej strony, e, bo, bo jednak się znacie również prywatnie. No i zastanawiające jest, jak tak naprawdę wpływa relacja prywatna też na tego typu występy, no bo domyślam się, że to jest zupełnie inaczej poznawać osobę, którą już znasz w pewien sposób, niż kompletnie nową, obcą osobę, tak jak było w przypadku Filipa, e, i pokazać widzom super odsłonę.
Powiem ci, że nie wiem, jak to jest, bo nigdy tego nie doświadczyłam, więc ym, trudno mi się wypowiedzieć na ten temat. Jednocześnie jestem przekonana, że to jest może nawet trudniejsze,
Pod jakim względem?
bo nie wchodzisz mm, w relacji tylko zawodowej.
No tak.
Hmm?
No i tutaj muszę niestety również nawiązać do tego, co, jeżeli dobrze kojarzę, wczoraj miało miejsce, czyli zdjęcia paparazzi, które ujrzało światło dzienne. I tam widzieliśmy, że ty z Marcinem kroczyliście na imprezę integracyjną. No właśnie, jak ty zareagowałaś, gdy zobaczyłaś te zdjęcia?
Wiesz co, zdjęcia paparazzi z moją osobą pojawiają się ciągle gdzieś i y, staram się po prostu przechodzić z tym, tak wiesz, widzieć i przepuszczać dalej. Y, I jakoś nie przywiąz- jakby nie nadawać temu jakiegoś emocjonalnego y, znaczenia, bo, bo gdybym miała przeżywać każdą taką sytuację, to myślę, że byłoby mi w życiu bardzo trudno.
A jest to twoim zdaniem przekroczenie pewnych granic?
To jest bardzo trudne pytanie, bo wiesz, są dwie strony tego medalu. Z jednej strony e, pracując w tym zawodzie, robiąc takie, a nie inne rzeczy, będąc w show biznesie w zasadzie od dwudziestu sześciu lat, no to poniekąd godzę się na to, bo to taki biznes.
No tak.
A z drugiej strony jako człowiek, jako kobieta chciałabym mieć swoją prywatność, marzę o niej i chciałabym, wiesz, jadąc do domu nie patrzeć w tylne lusterka i nie sprawdzać, czy przypadkiem ktoś za mną nie jedzie, więc ym, jestem tak, wiesz, na takiej wadze, że rozumiem, trochę muszę zaakceptować, a z drugiej strony marzę czasem o większej prywatności.
Mhm. I ostatnie pytanie na sam koniec. No właśnie, czy miałaś kiedykolwiek taką sytuację, że faktycznie musiałaś uciekać przed paparazzi, czy krążyć po mieście? Bo wiem, że zdarzają się takie sytuacje wśród osób publicznych, że próbują gdzieś zgubić ten samochód, żeby, nie wiem, nie poznały adresu, pod którym mieszkają, czy no chociażby tak jak w twoim przypadku, żeby może też dziewczynki nie były narażone.
Miałam dla ochrony własnych dzieci.
Jak najbardziej rozumiem. Agnieszka, w takim razie ja ci bardzo serdecznie dziękuję. No i co? I widzimy się już niedługo w Tańcu z Gwiazdami.
Już niedługo, aczkolwiek wiesz, ten, to jest taki tuż przed startem ten moment, to czuję się jak w takim boksie do wystartowania i już bym chciała, a to jeszcze, jeszcze chwilka.
Tak, ale to już, już za chwilę tak naprawdę.
Minie szybko.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki śliczne.
Lanberry, witam cię bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Znajdujemy się dzisiaj na ramówce jesień-zima w Polsacie. Tak. Jakie emocje ci towarzyszą, bo bym powiedział wielkie zmiany?
Zmiany, zmiany, ekscytacja i nie mogę się doczekać. Ta scena jest ogromna. Dzisiaj przygotowała stacja Polsat mnóstwo niespodzianek. I ja już się nie mogę doczekać. Zacieram ręce, będzie się działo na tej ramówce.
Ale ja ci muszę tutaj powiedzieć, że stacja Polsat nas zaskoczyła w tym roku piękną obsadą Tańca z Gwiazdami, e, gdzie ty również się tam pojawiłaś. Skąd ta, skąd ta decyzja, żeby w ogóle wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami?
To zawsze było moje marzenie. Um, dostawałam kilka razy propozycje i e, poczułam, że to jest ten, ten odpowiedni moment. Bardzo się cieszę, że to właśnie w tym, w tym czasie, bo jestem na to gotowa. Chociaż powiem wam, że lekki stresik jest. Y, Mam nadzieję, że mój partner taneczny będzie miał duże pokłady cierpliwości, wyrozumiałości, ale też, że, że się dużo, dużo nauczę. Ale przede wszystkim myślę, że każdy z nas tutaj naprawdę już się troszeczkę poznaliśmy, że nie ma tego jakiegoś dziwnego ducha rywalizacji, tylko jest tak, no, radość z tego, że tutaj jesteśmy po prostu.
E, Wspominasz o tym, że trochę stresik jest. Czego ty się najbardziej obawiasz?
Ja myślę, że tego fizycznego wyzwania, że to tutaj naprawdę nie ma żartów. Tu jest krew, pot, łzy. Ja to widziałam. Zawsze byłam pełna podziwu dla wszystkich ludzi, którzy, którzy się zdecydowali na udział w tym programie, bo wiem, jaki to jest ogrom pracy.
E, No i to są tak naprawdę, bym powiedział, cztery miesiące w sumie można mówić, bo jeszcze miesiąc przygotowania przed e, Tańcem z Gwiazdami.
Tak.
Z czego ty musiałaś, że tak powiem, zrezygnować, co musiałaś poświęcić, żeby wziąć udział w tym programie? No bo jednak nie ukrywajmy, są to godziny dziennie przygotowań.
To jest kwestia umiejętnego dopasowania kalendarza koncertowego, ułożenia tych puzli, ułożenia tych klocków tak, żeby wszystko grało. No i właśnie tu jest ta, ta, ta kwestia tego, wiesz, e, formy, kondycji i tak dalej, ale myślę, że też cardio, które robię na koncertach, że te trzy razy sześćdziesiąt minut, ponad sześćdziesiąt minut cardio w, w weekend, grubo ponad sześćdziesiąt minut, to, to, to myślę, że, że będzie fajną zaprawą do tego.
Każda gwiazda, która przychodzi do programu, tak naprawdę ma pewnego rodzaju marzenie, pewnego rodzaju cel związany z programem. Czy ty masz taki, żeby na przykład dotrwać do któregoś odcinka, nie wiem, zatańczyć z kimś bliskim?
Moim celem jest to, żeby się cieszyć każdą, każdą chwilą w tym programie i czerpać z tego, jak, z tych znajomości nowych, z tych e, fajnych relacji, które się budują, czerpać z tego jak najwięcej, uczyć się jak najwięcej o sobie, o swoim ciele też, wkraczać w jakieś takie rejony, których nigdy nie poznałam, a dzięki temu wyzwaniu myślę, że poznam.
No i tak jak wspomniałem, te cztery miesiące, bym powiedział, w pewien sposób wyjęte z życia. A jak e, to będziesz w stanie pogodzić z koncertami, z tworzeniem nowych utworów, z tym życiem muzycznym?
Znajdą się przerwy na, na, też na moje zawodowe, zawodowe życie jak najbardziej. To będzie wszystko tak poukładane, że, e, że będzie się zgrywało. Także jestem o to spokojna, mam wspaniałych ludzi wokół, dodają mi bardzo dużo energii, więc e, będzie na pewno ciężko, będzie to wyzwanie, ale
Dasz radę.
idziemy w to.
E, Na sam koniec mam do ciebie pytanie, bo tak jak, e, jeżeli dobrze kojarzę, wczoraj e, dostaliśmy informację, że Tribbs dołączy do rodziny The Voice.
Tak jest!
Jak ty zareagowałaś?
Radością. Pogratulowałam mu od razu. Mm, jest absolutnie wspaniałą osobą, e, jeśli chodzi o, o, o jego kompetencje. Jest świetnym, przede wszystkim muzykiem, jest świetnym, potem producentem. Jest też performerem, więc no, ma ogromną wiedzę muzyczną, ale też myślę, że wniesie coś, coś bardzo ciekawego do tego formatu.
E, Lanberry, ja ci bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę i co, i widzimy się w...
Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, ta. Do zobaczenia na parkiecie.
Do zobaczenia.